Dobrze, powiem wam, że Izajasz był największym prorokiem. Różnił się od Jonasza tym, że Jonasza musiał Pan Bóg troszeczkę przymusić, prawda? Dopiero po tym, jak posiedział trochę w rybie, to uzmysłowił sobie, że to Pan Bóg go powołuje. A z Izajaszem było zupełnie inaczej. Ale posłuchajcie. Gdy naród izraelski przebywał w niewoli babilońskiej, Bóg wzbudził im proroka Izajasza. Izajasz odczuwał wielkość i świętość Boga, a jednocześnie słabość i grzeszność człowieka. Pewnego dnia miał wizję, w której widział serafiny, które nieustannie chwaliły Boga, gdyż takie było ich zadanie. W pewnym momencie Bóg zawołał: kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Na to Izajasz odpowiedział: oto ja, poślij mnie. Wtedy Bóg do niego mówił, a on uważnie słuchał. Wszystko, co prorok, co prorok Izajasz usłyszał, zawarł w księdze i przekazał narodowi wybranemu. Słowa Boga zawarte w księdze są dwojakiego rodzaju. Jedne pocieszają naród izraelski, będący w niewoli. Są zapowiedzią wyzwolenia, radosnego powrotu do ojczyzny, a drugie wzywają przymioty Boże, opowiadają o tym, jaki jest Bóg. Prorok Izajasz nieustannie wsłuchiwał się w głos Boga i przekazywał Jego słowo narodowi izraelskiemu. Ukazywał, że Bóg jest wszechmogący, który wszystko może i w pewnym momencie wyzwoli swój naród. Ale ludzie nie zawsze chcieli go słuchać, a pomimo trudności on głosił to wszystko, co zalecał Bóg. I tak jak mówiłem, w przeciwieństwie do Jonasza, on sam odczuł, że Pan Bóg go powołuje. On sam się zgłosił, bo był bardzo wrażliwy, otwarty na Pana Boga i Jego działanie. Dlatego jego cechą jest otwartość.
Człowiek otwarty posiada niewymuszoną gotowość na przyjęcie nowej propozycji, umiejętność słuchania drugiej osoby, Pana Boga i przyjmowania tego. Taka umiejętność pomaga otworzyć się na to, co Bóg dla nas przygotował, aby usłyszeć głos Pana Boga, usłyszeć to, co mówi do nas w cichości naszego serca. Musimy być bardzo skupieni. Musimy być bardzo wyciszeni. Musimy chcieć usłyszeć. Bo Pan Bóg wcale nie krzyczy, ale mówi po cichutku, delikatnie, kieruje swój głos do naszego serca.